I oficjalnie raz jeszcze witam. Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, pan się spodziewał, że to będzie tak długo trwało, że tak długo Prawo i Sprawiedliwość nie będzie w stanie po pierwsze wybrać pana następcy, czyli kolejnego rzecznika lub też rzeczniczki praw obywatelskich i że Trybunał Konstytucyjny tak konsekwentnie będzie przekładał rozpatrzenie tej sprawy?
Po pierwsze, spodziewałem się tego, że może być trudność ze znalezieniem kandydata kompromisu.
Mhm.
Osoby, która by pogodziła Izbę Niższą i Wyższą Parlamentu, ponieważ zgodnie z konstytucją wybór nowego rzecznika wymaga zgody dwóch izb, a wydaje mi się, że szukanie kompromisu nie leży w DNA Prawa i Sprawiedliwości i pewnie myślę, że to jest jedna z przyczyn, dla których cały czas sprawuję funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich. Jeśli chodzi natomiast o sprawę przed Trybunałem Konstytucyjnym, no to uważam, że nie tędy droga, to znaczy nie można poszukiwać rozwiązania tej sytuacji poprzez takie działania na zasadzie prawa siły, czyli poprzez orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które miałoby podważyć dotychczasową regułę, że osoby, które pełnią stanowiska właśnie w tego typu jednoosobowych urzędach, nie mogą sprawować tej funkcji po zakończeniu kadencji do czasu powołania następcy.
No właśnie,
Tego typu rozwiązaniem.
bo to są rzeczy proceduralne oczywiście, których normalny obywatel nie rozumie i rozumieć nie musi, dlatego że no, nie zagłębia się w to jakoś specjalnie, nie ma na to pewnie ani czasu, ani ochoty. Ale panie rzeczniku, no prawda jest taka, że wielu stawia tezę, że właśnie takim orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej Prawo i Sprawiedliwość chciałoby doprowadzić w ogóle do likwidacji funkcji Rzecznika Praw Obywatelskich. Oczywiście zaraz mi pan odpowie, że ona jest wpisana w konstytucję, no ale jak obchodzi się PiS z konstytucją, doskonale wiemy i jak się obchodziło już nie raz. Czy pana zdaniem rzeczywiście może być tak, że partia Jarosława Kaczyńskiego tę funkcję po prostu zlikwidować by chciała?
Przede wszystkim jeszcze bym chciał wrócić do tego, co pani redaktor powiedziała, że przeciętnego obywatela to nie obchodzi, czy być może...
No taka prawda. Powinno, ale nie obchodzi.
Tak, tylko że dla obywatela ważne jest to, że w przypadku akurat tego typu urzędów jak Rzecznik Praw Obywatelskich następuje ciągłość, czyli że nie ma momentu takiego zawieszenia, nie ma momentu niepewności, tylko że następuje przekazanie, nazwałbym to w ten sposób, kluczy do urzędu w sposób taki sprawny, normalny, skoordynowany z rąk jednej osoby do rąk drugiej osoby. I poszukiwanie innych rozwiązań, takich właśnie jak chociażby to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego i uznanie, że nie mogę dalej sprawować tej funkcji do czasu powołania następcy, no będzie powodowało cały szereg komplikacji, tak naprawdę zakłóci funkcjonowaniem urzędu i trudno mi nawet powiedzieć, co się wtedy stanie. To ma znaczenie dla obywateli, ponieważ akurat 2020 rok pokazał, jak bardzo jesteśmy obywatelom potrzebni.
Proszę sobie wyobrazić, że w zeszłym roku mieliśmy o 22% więcej skarg niż w 2019 roku. Co więcej, poziom zaufania społecznego to jest 64%. 64% obywateli ufa Urzędowi Rzecznika Praw Obywatelskich. I to znaczy, że mamy w zasadzie jeden z najlepszych wyników wśród instytucji publicznych. I to pokazuje, że stabilność, jeśli chodzi o ten urząd, pewna przewidywalność i także takie bardzo mocne oddanie służbie na rzecz obywateli poprzez strzeżenie ich praw i wolności jest dla obywateli po prostu bardzo ważne.
No dobrze, a wracając do mojego pytania dotyczącego tego, że Prawo i Sprawiedliwość tak naprawdę Urząd Rzecznika chciałoby zniszczyć, zlikwidować, pozbyć się, twierdząc, że jest on nieprzydatny.
Ja myślę, że może być w tym pewna racja, ponieważ Urząd Rzecznika zapewnia kontrolowanie władzy.
Mhm.
Jeżeli konstytucja mówi o tym, że rzecznik stoi na straży praw i wolności, no to stoi na straży w stosunku do tego, co robią rządzący, czyli sprawdza, jak działają więzienia, policja, ubezpieczenia społeczne, jak działa rząd, czy wydawane są przepisy, czy one są jasne, wyjaśnia różnego rodzaju sytuacje nadużyć. I to rządzącym się nie podoba na takiej samej zasadzie, jak się rządzącym nie podobają niezależne media. Przecież ten podatek od mediów, od reklam w mediach, o którym dyskutujemy, jest też właśnie czymś, co rządzącym się nie podoba. Dlaczego? Bo media właśnie kontrolują i rozliczają władzę.
Skoro już o tym haraczu od mediów pan wspomniał, to ja zapytam wprost, czy pana zdaniem rzeczywiście jest tak, że wprowadzenie takiego pomysłu w życie no, jest zamachem na wolność słowa, która jakby nie było jest jednym z najważniejszych filarów demokracji?
Uważam, że tak i uważam, że tutaj trzeba bić na alarm. Nie należy tylko i wyłącznie poprzestawać na wspomnieniach Czarnej Środy, tylko cały czas przypominać, że nie ma zgody na wprowadzanie tego typu rozwiązań opodatkowujących media.
Mhm.
Dlaczego? Ponieważ media publiczne i media współpracujące ze spółkami Skarbu Państwa sobie poradzą. One zawsze będą miały dodatkową kroplówkę ze strony państwa, ze strony budżetu czy wręcz nieograniczonych zasobów finansowych spółek Skarbu Państwa. Natomiast media prywatne muszą poradzić sobie w bardzo trudnej rzeczywistości rynkowej i wprowadzanie dodatkowych podatków spowoduje, że ich kondycja finansowa zostanie zachwiana. I to po prostu będzie prezent dla spółek Skarbu Państwa, które za chwilę wyciągną rękę i powiedzą, no skoro sobie nie radzicie, skoro macie coraz gorzej, to w związku z tym my was możemy tutaj kupić. I właściciele mogą się na to decydować. Na tym stracą obywatele, ponieważ nie będą mieli dostępu do niezależnych informacji i może się skończyć nawet tak jak na Węgrzech, gdzie właśnie wygasiła swoją działalność ostatnia niezależna stacja radiowa Klub Radio.
Przeniosła się do internetu, nie przedłużono jej koncesji. No, Wielu mówi, że taki scenariusz węgierski właśnie Jarosławowi Kaczyńskiemu się marzy. Panie rzeczniku, znaczy wiemy, że Porozumienie Jarosława Gowina oficjalnie już powiedziało, że tej propozycji w takiej formie nie poprze, więc może to daje jakąś nadzieję na zahamowanie tego szaleństwa. Niemniej wielu uważa, że nasze uczestnictwo w strukturach Unii Europejskiej w jakiś sposób powinno nas ratować, ale Marek Belka, który był przed panem moim gościem, powiedział, że Unia Europejska nic nie może zrobić. Unia Europejska może tylko pohukiwać. No i rzeczywiście chyba trochę tak się wydaje, że z jednej strony jesteśmy we wspólnocie, ale z drugiej ona w niewielu sprawach może realnie pomóc.
Niestety nie słyszałem ostatniego pytania, bo coś mi przerwał internet, ale może pani redaktor mogłaby powtórzyć.
Aha, coś przerwało. A teraz się słyszymy? Teraz się słyszymy, panie rzeczniku? Wszystko jest w porządku? Halo, halo? Chyba się nie słyszymy.
O, teraz jestem z powrotem, tak.
Teraz jest dobrze? Dobrze.
O, teraz jest dobrze, tak jest.
To jeszcze jedna rzecz w skrócie spróbuję, bo to było długie pytanie. Mówicie o tym, że wiele osób liczy na to, że Unia Europejska zahamuje taki węgierski scenariusz, żeby on się nie rozwinął tak bardzo w Polsce. Ale Marek Belka, były premier i obecnie eurodeputowany, który był przed panem gościem, stwierdził, że Unia Europejska może tylko pohukiwać. I czy rzeczywiście pana zdaniem jest tak, że my jesteśmy we wspólnocie europejskiej, ale w sprawach kluczowych ona tak naprawdę nic nie może zrobić?
Akurat jeżeli chodzi o media, to już nieraz Unia Europejska miała okazję, żeby w jakikolwiek sposób zareagować, bo na przykład postawmy sobie jedno pytanie, czy możliwe było przeprowadzenie w sposób zupełnie bezstronny, pluralistyczny wyborów do Parlamentu Europejskiego, kiedy już media publiczne miały bardzo wielki wpływ na przebieg debaty i całą kampanię wyborczą. Dlaczego mówię o Parlamencie Europejskim? Ponieważ tu jest bardzo ścisły związek z wykonywaniem kompetencji na poziomie unijnym. No i co się stało? Unia praktycznie nie reagowała, w ogóle milczała na ten temat.
No właśnie. Mhm.
I dlatego ja tutaj niestety w tym zakresie raczej się spodziewam takiego właśnie ogólnego, myślę, że bym się zgodził tutaj z panem premierem Belką, pohukiwania, natomiast nie korzystania z rzeczywistych, twardych instrumentów, bo te instrumenty po prostu Unia Europejska ma niewystarczające. Oczywiście gdyby poszło w kierunku tworzenia tego podatku od mediów, to tu myślę, że możliwości takiego prawnego zakwestionowania tego typu podatków byłoby więcej, ale ja myślę, że scenariusz jest następujący, że rząd się wycofa jednak z tego podatku i zacznie szukać innych rozwiązań, innych metod represjonowania wolnych mediów, na przykład poprzez zasypywanie niezależnych redakcji pozwami o ochronę dóbr osobistych, prywatnymi aktami oskarżenia, poprzez utrudnianie pracy, odmowę dostępu do informacji publicznej. Szereg różnych działań, które po prostu będą utrudniały i w pewnym sensie szykanowały media, ale także poprzez na przykład koncentrowanie budżetów reklamowych spółek Skarbu Państwa W taki sposób, że te budżety są przeznaczane tylko i wyłącznie do tych mediów, które będą bardziej pokorne, będą bardziej wchodziły w taką relację zależności od władzy, a w związku z tym będą mniej krytyczne. Tego bym się spodziewał i to są na tyle miękkie instrumenty, że Unia Europejska nie będzie miała szans rzeczywistego zareagowania. Dlatego obrona wolności słowa to nie jest kwestia oczekiwania na kogoś z zewnątrz, kto przyjdzie, powie i nam zadekretuje, jak to powinno wyglądać, tylko to jest wartość dla nas wszystkich, dla wszystkich obywateli i także dla, myślę, że za tymi słowami opozycji, które się pojawiły w zeszłym tygodniu, powinny iść też dalej idące czyny. Nawet w dzisiejszym wywiadzie dla Super Expressu zresztą mówię, że mi brakuje bardzo jasnej takiej deklaracji ze strony tych sił politycznych, którym zależy na wolnych mediach, o następującej treści. Jeżeli byśmy byli kiedykolwiek u władzy, wszystkie media powinny być prywatne, a nie państwowe, poza pewnym wycinkiem mediów publicznych, które powinny realizować misję publiczną rozumianą tak, jak ona jest określona w ustawie o radiofonii i telewizji. I takiej deklaracji trochę brakuje, trochę za cicho opozycja tym tonem przemawia.
Mhm. Panie rzeczniku, no ale też skoro już o mediach publicznych pan wspomniał, państwowych raczej tak już w tej chwili, niektórzy mówią, że nie wolno ich zlikwidować. Jest ten postulat Platformy Obywatelskiej o likwidacji TVP Info, o likwidacji kanałów informacyjnych i tych programów informacyjnych, no ale z drugiej strony są też argumenty mówiące o tym, że w dalszym ciągu część społeczeństwa jest trochę cyfrowo wykluczona i że do 30 niemal procent, to jest ogromna liczba, nie dociera nic poza medium publicznym. W związku z tym likwidacja jego właśnie doprowadziłaby do jeszcze większego wykluczenia bardzo znacznej części polskiego społeczeństwa. Czy z punktu widzenia Rzecznika Praw Obywatelskich likwidacja no, takiego medium rządowego no, jest dopuszczalna w ogóle?
Ja byłbym zdecydowanie za tym, żeby po prostu media publiczne, i trzymajmy się nawet tego słowa, bo tak jest używane w ustawie o radiofonii i telewizji, realizowały po prostu misję publiczną w taki sposób, jak ona jest określona.
Mhm.
Misja publiczna ma służyć temu, aby przekazywać poglądy wszystkich stron sporu politycznego. Misja publiczna polega na tym, że mamy dostęp do treści, które mogą nie znaleźć swojego miejsca ze względu na to, że są zbyt ambitne w telewizjach komercyjnych, albo na przykład dotyczą różnego rodzaju mniejszości, w związku z tym, w tym także mniejszości narodowych i etnicznych, i w związku z tym w mediach komercyjnych mogą nie mieć swojego miejsca. Misja publiczna to jest także ciągła, codzienna dbałość o rzetelność oraz pluralizm. I ja cały czas wierzę, że my w Polsce jesteśmy w stanie stworzyć telewizję informacyjną na miarę brytyjskiego BBC. Ale to oczywiście będzie wymagało wielkiej dojrzałości ze strony polityków. To będzie wymagało wielkiej dbałości o to, jak te media na nowo będziemy konstruowali.
I też można powiedzieć takiego większego zakorzenienia tych mediów w środowiskach ludzi kultury, w środowiskach pozarządowych, w środowiskach społecznych i w różnych siłach politycznych. I myślę, że po prostu zdobądźmy się na takie marzenie, że jesteśmy w stanie stworzyć media absolutnie niezależne i pluralistyczne, które byłyby na wzór brytyjskiego BBC.
Obawiam się, że odpowiedzialność ze strony polityków to na razie sprawa, która nam jeszcze nie grozi, ale dobrze, zostało nam dosłownie kilka minut, panie profesorze, więc o jedną rzecz jeszcze muszę pana dopytać. Jeden z naszych widzów na czacie pod programem, pod transmisją napisał, że właściwie to my teraz nie potrzebujemy Rzecznika Praw Obywatelskich, tylko potrzebujemy Rzecznika Praw Człowieka. Czy pana zdaniem w kontekście między innymi kwestii aborcji w tej chwili rzeczywiście w Polsce łamie się już prawa człowieka?
To znaczy w ogóle może bym tutaj wyjaśnił, że pojęcie Rzecznik Praw Obywatelskich zostało stworzone w latach 80., kiedy przez pojęcie to rozumieliśmy te prawa, które są skodyfikowane w Konstytucji czy w umowach międzynarodowych. Natomiast tak naprawdę to, czym Rzecznik Praw Obywatelskich się zajmuje, to są de facto prawa człowieka. Nie jest to zależne od tego, czy ktoś jest obywatelem, czy też po prostu zwyczajną jednostką nieposiadającą obywatelstwa. Wszystkimi tymi prawami się zajmujemy. Jeżeli chodzi natomiast o prawa kobiet, a w szczególności dostęp do legalnej aborcji, tak, uważam, że po wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 22 października 2020 roku prawa kobiet zostały bardzo poważnie ograniczone w sprzeczności z regułami, które wynikają z umów międzynarodowych, w szczególności w sprzeczności z decyzjami Komitetu Praw Człowieka ONZ. Wyraźnie te standardy mówią, że jeżeli mam do czynienia z wadą letalną płodu, to powinien być czynnik pozwalający na dokonanie legalnej aborcji.
Panie profesorze, to jeszcze jedno pytanie na koniec. Wspomniał pan, że w ubiegłym roku, proszę poprawić mnie, jeżeli się mylę, ale ponad 20% więcej skarg spłynęło do pana biura, do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Jakich skarg jest najwięcej? Z czym obywatele dzisiaj w Polsce mają największy problem?
Ta fala skarg dotyczyła oczywiście przede wszystkim pandemii, to znaczy ten brak dobrego zorganizowania naszego systemu opieki zdrowotnej, dbania o zdrowie publiczne, funkcjonowania sanepidu, nakładania różnego rodzaju kar, ograniczeń, kwarantann, izolacji, ograniczeń w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej, przekraczania granicy, powrotu do Polski. To wszystko spowodowało wzrost skarg do biura rzecznika. Też zeszły rok to było sporo skarg dotyczących organizacji wyborów prezydenckich. Wielu obywateli było bardzo zaniepokojonych tym, że nie mogło oddać głosu. Wielu faktycznie tego głosu nie oddało, szczególnie ci, którzy mieszkają poza granicami kraju. Także to jest, można powiedzieć, to, co myślę, że spowodowało ten wzrost statystyk, ale oprócz tego mamy sprawy dotyczące zgromadzeń publicznych, metod stosowanych przez policję, tych wszystkich zatrzymań, stosowania środków przemocy bezpośredniej, warunki w więzieniach, dostęp do różnych świadczeń socjalnych, traktowanie osób z niepełnosprawnościami w różnych kontekstach, także skargi na działalność sądów, na działalność prokuratury. Ja zawsze mówię w ten sposób, że mamy takie sprawy, które istnieją w Polsce od lat i tak długo jak nie rozwiążemy różnych systemowych problemów, jak chociażby związanych z funkcjonowaniem policji, prokuratury czy sądów, to te skargi się będą trafiały, ale mamy też właśnie zawsze te nowe kategorie, które się wiążą z bieżącymi wydarzeniami, które przysparzają obywatelom sporo nerwów.
Jedna z widzek wczoraj do mnie napisała, wiedząc, że pan będzie naszym gościem, i prosiła o to, żeby zapytać, czy pan podtrzymuje swoją opinię i swoją deklarację o tym, że nie wraca, a właściwie nie wraca, tylko nie wchodzi po już zakończeniu pełnienia funkcji Rzecznika Praw Obywatelskich do polityki. Czy pan to wyklucza nadal, czy sytuacja, w której znajduje się Polska w tej chwili, powoduje, że gdzieś tam przez myśl panu to przechodzi?
Pani redaktor, na razie ja się koncentruję na tym, aby każdego dnia sumiennie wykonywać swoją pracę.
No rozumiem, to ja rozumiem, no ale tak jak pan już myślami...
Już mówię. A po drugie, ja naprawdę bardzo chcę poświęcić się mojej pracy uniwersyteckiej. Tutaj mam pewne wyzwania, które na mnie czekają na Uniwersytecie SWPS i to jest to, co mnie czeka, jak już zakończę wreszcie kadencję rzecznika, znaczy nie kadencję, tylko służbę jako rzecznik praw obywatelskich.
Pytanie, kiedy to będzie. Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dziękuję, panie profesorze, za to spotkanie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Do zobaczenia i spokojnego dnia.
Dziękuję bardzo i przepraszam za problemy techniczne, ale mam nadzieję, że udało się.
Nie ma problemu. Wszystko się udało.
Dzięki.
Dziękujemy. Do zobaczenia.